Cześć widzowie, dzisiaj gramy w Stumble Guys. Jak widzicie, mam pingwina Williego, dużo się zmieniło. Zobaczcie, wydrobiłem. Kogo wydrobiłem? No, gdzie ten typek jest? Tutaj, zobaczcie, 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 zobaczcie. I sobie nim zagramy. Niestety bez kolegów oni nie mogą grać. No także zaczynamy. Nowa mapa. A w ogóle no, to jest taki kanał, tak można powiedzieć. Tylko że w innej wersji. Jakby coś, jakbym mm, źle grał, to yy, nie przyczepiajcie się do tego, bo nie mam formy akurat. No i ping, ping oczywiście, nie obejdzie się bez niego. No właśnie o tym mówię. Pyk. O, czy dojdziemy, czy dojdziemy? Tak, jest. Tamten dynamit. Taki chciałem sprankować, ale jednak ja go sprankowałem. Jak widzicie, możecie zaprosić. Tutaj mam taki o. Możecie zapraszać do znajomych. Przyjmę, przyjmę zawsze. Pivot push ogólnie. No, napiszcie uwagę. Napiszcie, czy macie ferie, czy nie. I dziękuję za tyle subskrypcji, no bo moim marzeniem jest oczywiście no sto tysięcy, albo chociaż jeden K. No, no także tak. O nie, prawie chcieliście. No niestety tutaj już nie dojdziemy, ale bym sobie też zagrała, ale spaliłem. No i stypa trochę. No, dobra. Jak widzicie, odpędzasz. Mam. Dawajcie, piszcie, kto ma już ukończony Stumble Pass. Ogólnie nie pytajcie mojego gemy, zobaczcie. Taki możecie zapisać, taki nick.
Grupka. No niestety dziś nie zagramy grupki, ale zobaczcie, tutaj mam tyle znajomych. szesnaście. I gramy. Dziś pewnie film będzie trwał dwadzieścia minutek, no bo nie mam formy do nagrywania. Będzie zawsze jakiś odcinek. Sorki, że mi się wyszło ze Stumble Guys. Bo coś nie mogę się ruszać chwilkę, przepraszam. Przepraszam. Bardzo. Kurde, nie wyszedł mi trik. Dobra, ostatni raz go robimy, czy uda się, czy nie. Oj, oj, oj. O Boże. No, nie. Jakby coś. Nie pytajcie, ilu mam znajomych. No, mam szesnaście, ale u mnie to się rzadko spotyka znajomych w ogóle. Stumble. Oj, przegrałam. No, mówiłem, nie mam formy. Jakby coś. Yy, czy wy to widzicie? Widzieliście to? What? A, ja wiem, bo zobaczcie, to ogólnie jest taki bug. Wiemy, jaka będzie mapa przed tym i będziemy musieli ją przegrać. Chwilka to już. Zobaczcie w ogóle, jak to dziwnie. O Boże, da się to w ogóle przejść? Yy... Lol, wy to widzicie? Ja mam łóżko mam. Mhm. Wiecie, jak to nie wygląda, jakie to jest niskie. Ja to mam nie mógł przeskoczyć o jakiś specjalny. Ona potrafi pewnie Stumble Guysowi przyjrzeć. A nie gadaj, jak ja to przejdę. Oczywiście nie będę czekał przy mecie. Znaczy będę, ale nie będę przechodził. O Boże, to się się na ten gry. O, w końcu odpadasz, koniec rundy. O, oczywiście nie pytajcie o tego znajomego. On ma cheaterka mam. Co?
Tylu mam znajomych. No. A ja ogólnie, widzowie, mam, mam mm, sposób na darmowy nick, wiecie jaki? Taki, że po prostu odinstalujecie i, i zainstalowujecie Stumble Guys i macie darmowy nick. Skin się nie usuwało ją nic. Mam klej, tylko że normalne. O, wow. Wow. Nie pytajcie, dlaczego mam tak mało, kolega mi tak kazał ustawić, bo nie ma lagów, ale no widzicie moje pingi, widzicie, wcale nie ma lagów. O kurde, przez pi- gdyby nie pingi, bym wyleciał. Jestem tutaj, tutaj. Ej, w ogóle widzowie, też jest jakiś Alan, tylko że gra specjalnym. Pokażę wam kapitan Golden Gold Heartem. Jestem Soccer. Ja w której drużynie jestem, on jest przeciwny. Jezu, wiecie jakie, że tego z rok nie miałem i to dosłownie rok. Prze tu mogę przegrać. Wyjazd z tym. Eś. Dobra, wleci? Nie, wybieg. O, zobaczcie, jaki jestem easy. Aha, easy instant dostałem. Fajnie, punk rock, już widzę cię. Freeze. No, wbiję, wbiję. Nie no. Co? Dobra, idę pomagać króliczkowi. O, ja skaczę. Staj. Aha, nie, jednak nie. No, także tak. O, widzicie to, widzicie, jak mnie wywali, to wybaczcie, po prostu wybaczcie. Ej, oni chyba nie wiedzą, z kim zadzierają, bo debile wbili nam gola. A tu jest Cristiano Waldo, czy wy to widzicie? A my mamy dwa S, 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 S. Sheriff P. P jak Paweł Palion, Palejon.
Wymyśliłem ostatnio trika takiego. Patrzcie, widzicie, tak? Cyk, cyk i to, to tak rozpompuję do tyłu. Czyli zobaczcie, o, cyk, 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 cyk. O, jesteście tu. Aha, ale go cofło. Aha, czy widzicie, widzicie ten wynik? No właśnie mówiłem, jak przegram, to mi wybaczcie. No to co możemy? Szybka rundka save'ów na Block Dashu. Może tak zrobię. Dziwny kod. Ale widzowie w ogóle napiszcie, kogo z Stumble Guysa z youtuberów lubicie. Możecie zostawić lajka i suba. Z góry dziękuję. Lecimy po sto subów. Bum. Block Dash, ale to są boty, no bo save. Hejcie, to save. No, nauczyłem się trochę. Jeśli widzieli, nie przycinałem dużo. Umiem. Ale jak widzicie, jak widzicie, słyszycie. Widzicie i słyszycie, no to jest trudno. Zrobię. Mhm. Nie biegajcie bez formy, mówiłem bez formy.
Jak wydrukować pracę domową bez kartrydżów? Rozwiązaniem jest Epson EcoTank.
Zobaczcie, takie, takie typy. I tam zagraj. No. Widzowie, piszcie, jakie macie specjalne emotki. Cannon Climb. O, jest Valkyria bez Frozen oczywiście. Iś, iś, aha. No to fajnie, chyba to usunąłem tylko z tamtym się da. I to też. Aha. No kurde, chciałem tu wyskoczyć bardzo psium, o tak. O, pokażę wam. O. To też nie tak.
Aha, chciałem coś zrobić. Już dwanaście minut filmu, sporo. A poczekajcie, widzowie, skorki, żeby się jakieś jeszcze... Nie, muszę zbierać koło Gil... Girdion. A, jeszcze Girdion jest specjalny. Specjalny Girdion. No, jak myślałem. Bo może będą rzadziej albo częściej filmy na kanale, ale zawsze będą. Ajajajajaj. O Boże, o Boże. O Matko Bosko. O, widzieliście, o to mi chodziło na Cannon Fight. Ale już nie o to na P Z Push. Um, nauczyłem się tego. Ała. No fajnie, fajnie, widzieliście to. Jeszcze nie dojdę, no super. Dobrze. Jeszcze wbiję ten level Stumble Passa, zrobimy block dasha na koniec, rundkę i ten. I kończymy. Bo nie, po tej gierce skończymy już, bo mi się nie chce. Jakby coś nie to o to chodzi, ale okej. A ja nie przechodzę. Ja sobie tu wezmę młotka. Musiałem. Spaść, bo inaczej nie.
Aha, widzieliście to? What is this? Okej, tamten odpadł. Okay. Kończymy na dziś, widzowie, na razie.